Johnnego.
Dobra, elo, z tej strony Azin. Znowu zaraz idę spać, ale jeszcze sobie Pasławskich najebałem przed snem. Przywitajcie się, Discordzik.
Siemano.
Czołem, tu ekipa remontowa.
Szybki wywóz śmieci.
Dobra, jest.
No i co tu dużo mówić, random składem weszliśmy i randomów wyjebaliśmy.
O! O, Pasławski do mnie pisze, czy wracamy, bo skład zmieniamy. <laughs>
No, pewnie, że jest. My wracamy, to oni muszą wrócić. Przecież to my stoimy na dwójce.
Opuść tam mu zajebie.
Zostaw rasza śmieciu.
Kurwa, co za chłop przypierdolony.
Weźcie go skądś, żebym nie padł.
No tak to jest, jak się nie zdaje dwa razy.
Czemu nie wyzywasz Azin? Przecież ja padnę przez ciebie.
Tak?
Kurwa, dobra, nie padnę już. Okej.
No, widzisz.
Opek możesz jebać.
No właśnie, przywitaj się na odcinku, bo się nie witałeś jako chyba jedyny.
Boomer. Siemano.
Siema. No i tak, wpis 500M do Akademii 200. No. Nie wiem, jak to można dostać w pizdę kontrą.
Na Agara również zapraszamy.
Jak można dostać w pizdę kontrą, ale to trzeba być kurwa naprawdę pasławem jebanym. No. No i jebać wam matki, kurwy pierdolone karakany, nienawidzę waszych starych.
Ej, miało być więcej szacunku.
Jebać te kurwy, nienawidzę ich. Elo psy jebane.